Ikea się kłania. Wracam z zakupów. Słuchajcie, byłyśmy z Agnieszką w Ikei 7 godzin. 7 godzin. Dobra, no zjadłyśmy też śniadanie, byłyśmy na kawce, na ciastku. Ale 7 godzin w sumie w Ikei. <laughs> To jest chyba życiowy rekord. No ale umeblowałyśmy prawie cały pokój Filipa, to znaczy syna Agnieszki. No ja sobie kupiłam kilka rzeczy, zrobię z tego haula, ale muszę trochę rozprostować nogi. Wiecie, ile dzisiaj już zrobiłam? W sumie 20, prawie 21 tysięcy kroków. Mój chyba rekord. Dobra, odezwę się później. Pa. Słuchajcie, zgrałam ten mój filmik z Ikei na komputer. Jestem już tak to wykończona. Tak mówię powoli, że już sama się zmęczyłam sobą. Dlatego przyspieszyłam trochę tempo <laughs> na filmiku. Także to jest taki trochę komediowy, zresztą i tak jest komediowy ten haul. Ja stąd zmykam i lecę chyba na drinka. No, Grzesiu kazał, to trzeba się zebrać. Zabieram kiecę i lecę. No i miłego oglądania i do usłyszenia. Pa!
Witam Was, kochani, już jestem w domu, zjadłam coś na szybko i jeszcze pół godziny wisiałam na telefonie z siostrą, bo musiałyśmy się wymienić ploteczkami z całego tygodnia. Słuchajcie, to był dzisiaj długi i męczący dzień. Tak jak Wam mówiłam, 7 godzin spędziłam z Agnieszką w Ikei, ale zrobiłyśmy mega zakupy. Przynajmniej dla niej wyposażyłyśmy pokój Filipa. A, to też Wam zresztą mówiłam. Słuchajcie, nie nagrywałam haula z tego, co... Bo tak, miałam taki przebłysk w Ikei, żeby nagrać haula z tego, co Agnieszka kupiła. Taka ta kamera obrócona, trochę głupio to wygląda, co? Ale mam podłączony telefon do ładowarki i on jest taki obrócony i nie mogę sobie go inaczej na razie ustawić. I czekajcie, co wam miałam powiedzieć, ale to będzie taki obraz krzywy też, nie? Jak to tak krzywo stała. Kurde, jak odłączę, to mi się zaraz... Może tą żaluzję przyłapię. O, może będzie to? Dobra. I co miałam powiedzieć? Wiecie, zastanawiałam się, czy z Agnieszką gdzieś się tam nie schować między regałami i częściowego chociaż haula z jej zakupów zrobić, bo kupiła fajne rzeczy. Ale ten filmik trwałby już chyba wtedy z 40 minut, bo tych rzeczy była naprawdę masa. Kto teraz do mnie dzwoni? To tutaj. Mam taki, jednak lubię ten mój zegarek, bo on mi też, mam od razu połączony z telefonem, <clears throat> ale to jest chyba ktoś z tego, z lodziarni. Dobra, nieważne. No, już się wyłączył. No <laughs> i właśnie pokażę Wam rzeczy, które ja sobie kupiłam. Jestem już tak wymęczona. Słuchajcie, wiecie, ile dzisiaj zrobiłam kroków? Ach, muszę odebrać, bo znowu ktoś dzwoni. Idzie dalej? Idzie. Dobra, tylko ktoś dzwonił, żeby się dowiedzieć, do której mamy otwarte. I poczekajcie, bo straciłam wątek, no.
No właśnie, chciałam Wam powiedzieć, aha, ile kroków dzisiaj zrobiłam, już Wam mówię. 21 390, to jest chyba mój rekord życiowy. Ale nie, rano byłam na kijkach, to tam zrobiłam chyba ze 3000, 4000, nie wiem dokładnie. Szybko przyszłam do domu, wzięłam prysznic i już na 9. godzinę byłam w Ikei z Agnieszką. I łaziłyśmy, łaziłyśmy, zjadłyśmy tam śniadanie, no tak jak mówię, trochę czasu zajęło nam wybieranie tych wszystkich, tej całej drobnicy, ale wstęp jest długi, co? Dobra. Tak, ja Wam teraz pokażę parę rzeczy, które sobie kupiłam, a potem możecie, jeżeli macie ochotę, możecie zobaczyć, jak z Agnieszką tam się bujamy po Ikei i jeszcze parę fajnych rzeczy też widziałyśmy. No możecie sobie takie przebitki z naszej Ikei, ja kocham Ikea, po prostu dawno nie byłam i byłam stęskniona, ale się rozmarzyłam. Dobra, pierwsze to Wam pokażę zwykłe poduszki. Były przecenione na euro 99, ale to są poduszki dekoracyjne, nie do spania. Dlatego to mi nie zależało. Tanie, 50 na 50 cm. Kupiłam sobie dwie sztuki. I na te poduszki kupiłam sobie, no, i na te poduszki kupiłam takie oto poszewki. To jest taki kolor granatowy, lekko zielony, o taki trudny kolor. Ja nie wiem, jak go nazwać, ale była przepiękna. Chociaż w tamtym świetle w Ikei wyglądały na ciemnogranatowe, a jak tutaj patrzę, to takie wchodzą lekko w zieleń, nie wiem. No tak, ale zobaczcie, jaki ładny wzór. Bardzo fajne poduszeczki. Ja Wam ceny tutaj będę gdzieś wyświetlać. Dobra, więc mam takie dwie i kupiłam je. I tutaj kupiłam sobie jeszcze taką narzutę do nas na łóżko. Ona jest wielkości, już Wam mówię, 230 na 250 cm, bo mamy takie duże łóżko i brakowało mi właśnie takiej narzuty. Nie miałam... O, McDonald's, bo Lukas jest u nas. Luki! Lukas! Dein Essen!
Achso. Also soll ich klingeln?
Ja, ja. Dobra. Dobra. Ja dlatego dzisiaj nawet nie mam posprzątanej kuchni, bo nas cały dzień nie było. On tutaj urzędował, narobił bajzlu i zaraz mu trzeba dać reprymendę, że ma po sobie posprzątać. Dlatego zobaczcie, jak tam wszędzie wygląda. Szklanki, talerze, nie wiadomo co. Dobra. No, Lukas odbiera jedzenie. Dobra. On kocha McDonalda. Przynajmniej przez 3 dni, które u nas jest, zawsze przynajmniej jeden.
Das ist so meine.
Ja, das ist alles für dich. Ja. Czyli on spędza u nas, tak jak mówiłam Wam, co 2 tygodnie, co drugi tydzień 3 dni i przynajmniej jeden wieczór musi spędzić <laughs> z żarciem z McDonalda. Także jest uzależniony od McDonalda. No jak to dziecko odmówić? No. To jest taka narzutka.
No, także tak wygląda. No i do tego właśnie sobie kupiłam te poduszeczki. Uff, ale ja się naubierałam w bluzę tak gorąco. Kupiłam dwa komplety takiej pościeli. Ktoś polecał właśnie tą pościel z Ikei. 100% bawełny, poczekajcie. Green Canoe. Znacie ten kanał? To jest taki kanał dekoracyjny. Tam bardzo fajnie babeczka mówi o tym właśnie, jak dekorować mieszkania, jak sobie ogródki dekorować. Ona ma studio dekorowania wnętrz, powiedzmy, o aranżacji, ogródków i tak dalej, więc ona ma bardzo dużo takich ciekawych informacji w tym temacie, możecie sobie zobaczyć kanał Green Canoe, polecam Wam bardzo, bardzo miła kobietka. No i ona właśnie też polecała między innymi tą pościel z Ikei. O. Ona jest w trzech kolorach, ja akurat mam z takimi popielatymi paseczkami, ale jeszcze była z różowymi i zielonymi. I właśnie do tego jest taka poduszeczka w rozmiarze, no tak, i do tego jest poszewka w rozmiarze 50 na... Ale dlaczego to takie wielkie? <gasps> To ja sobie poduszki kupiłam. Coś znowu jest, kurde, pokręcone. Poczekajcie. Ja tego nie rozumiem. Przecież ten 50 na 60 cm to w życiu nie ma 50 na 60 cm. Co oni to oszaleli? Ja pierdzielę. Zobaczcie. Tu pisze 70 na 90 cm poszewka, a na opakowaniu pisze 50 na 60. No i będę musiała... Kurwa, kupiłam złą pościel. 50 na 60, jedna. Bo on, słuchajcie, na jednej półce wymieszane, bo to jest ten sam wzór. I kupiłam, i jeszcze kurwa jak na złość to musiałam otworzyć. Jezu. Będę musiała to spakować z powrotem. Ja pierdzielę. Ludzie, jedna obok drugiej, znaczy w rzędzie, jedna za drugą były te same pościele. Słuchajcie, dwa rozmiary. Z poduszką 50 na 60 albo z 70 na 90. A ja właśnie potrzebuję te 50 na 60 i po to kupiłam Grześkowi dwie nowe poduszki do spania. On nie lubi dużych poduszek, więc to już jest taki naprawdę maksimum, maksimum 50 na 60 cm. On małe jaśki lubi, mam ich 10 na łóżku i mnie to denerwuje i chciałam mu trochę ten... Kurwa mać, i otworzyłam złą pościel, no. Niech to szlak. Musiała przepakować. Miałyśmy tam z Agnieszką też dzisiaj przeboje, ja Wam mówię, co to dzisiaj za dzień zakręcony. Wpuszczę Wam fragmenty, co nam się tam przydarzyło w kawiarni, <laughs> sobie zobaczycie.
Się stało?
No to...
No czekaj, no poszłyśmy.
No i tam trzeba, wiesz, stanąć w kolejce, żeby zamówić, nie? Bo to jest sama obsługa, nie?
Self, no sama obsługa, no, no.
No i tą torbę, wiesz, tą Ikea torbę, no już położyłam sobie tam na tym fotelu, no bo logiczne, no jeżeli, wiesz, stanę tu w kolejce, no to zaraz nie będę miała miejsca, nie? No to chcę, żeby tam było miejsce, nie? No i Marzenka tylko na chwilę do mnie podeszła, to było, jakie ciastka, to było na sekundy, nie?
No, tam był taki... Tak, żeby zobaczyć, jakie ciastka, nie?
No, no.
Jaką chcesz kawkę?
Grosse braune.
Grosse braune?
Tylko nie wiem, czy mają roślinne mleko, myślisz?
Nie wiem.
Troszeczkę zobaczymy w ogóle, jakie ciastka są.
No i wiesz, za chwilę patrzę, nie? A Marzenka tam, wiesz, z kimś już gada. Wiesz, znaczy no w sensie tam ktoś siadł, nie? Marzenka tam poszła, nie? No i
No, wiesz, ja mówię, przepraszam, no Austriak jakiś tam sobie siedział, nie? I ja mówię, przepraszam, myśmy sobie tutaj położyły siatkę, bo siatka na fotelu, a on usiadł naprzeciwko tej siatki w drugim fotelu, nie? Ja mówię, my zarezerwowałyśmy sobie ten stolik, bo tutaj tylko stoimy w kolejce po kawę i ten, nie? A on tak patrzy na mnie, chciała mi pani coś powiedzieć? I takim atakiem w głosie, rozumiesz?
No i patrzę później Marzenka tak, wiesz, się wzięła, odwróciła się.
Ja zgłupiałam, bo tak on tak mnie zaatakował mnie po prostu głosem, wiesz, i tak patrzy na mnie, ja się go trochę wystraszyłam. Aga patrzy na mnie, nie?
No i wiesz, ja już się wkurzyłam, patrzę, ona już mi, ja już zapłaciłam za ten rachunek, nie? Ona robi tę kawę, nie? I to ja tak wzięłam, bo Marzenka wzięła już tą torbę.
Bo tam były 4 fotele, mały stoliczek, nie?
No. No i ja tak idę, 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 tak. Tą torbę wzięłam, tam wrzuciłam, ten telefon tak dałam na stół i poszłam po tę kawę, nie?
Naprzeciwko niego. No, ja podchodzę do niego i siadam, nie? I siadam naprzeciwko na tym fotelu, obok był wolny dla Agnieszki i co będzie, nie? A on tak patrzy na mnie, a ja tą siatkę z Ikei przełożyłam, bo obok niego był ten wolny fotel, położyłam tą siatkę naszą, a on otworzył sobie tą siatkę, patrzy, co tam jest, rozumiesz? Ja Agi torebkę obok kładę, a on tak do tej torebki zagląda. I tak spojrzał na mnie i mówi tak, tutaj za chwilę ktoś przyjdzie usiąść.
No i
A ja mówię, no to jak ktoś przyjdzie usiąść, to my ten fotel zwolnimy, nie?
no.
No i w międzyczasie właśnie Agnieszka dotarła z tymi tacami, z tą kawą. I my jakby nigdy nic, słuchaj, i siedzimy i zaczynamy sobie normalnie po polsku, na głos gadamy, a ten gość tylko patrzy, nie?
No.
Na mnie, na nią w handy, na mnie, na nią w handy i nic nie ten.
I nie wiedział jeść, nie?
I nie wstał w ogóle, nic, nie wstał, nie? A Agnieszka taka,
A w końcu ja już taka byłam wkurzona i tak siadłam i się na niego patrzę tak, nie?
patrzy mu prosto w oczy, Aga, rozumiesz?
Ty. I on na mnie, nie? I ja do niego tak, biegnie. A on do mnie mówi, no że dobrze, a tobie? Mówię, dobrze, nie?
Czy nie?
W zasadzie nikt nie przyszedł tam.
Nie.
Nie, nie, nie.
Właśnie tutaj kupiłam 50 na 60 na rezerwowe poduszki, poszewki. No i oczywiście drugą paczkę też źle kupiłam, 65 na 65. Bo też było na jednej półce i nie popatrzyłam. Musiała jechać w poniedziałek drugi raz do Ikei i to wymieniać. No ale wiecie, jak coś stoi, jak jest coś położone obok, znaczy w jednym rzędzie, no to bierzecie jedną, drugą sztukę, no i nie, no.
Kupiłam dwa rozmiary takich silikonowych nakładek na miseczki albo na owoce, na warzywka, jeżeli... No, pokażę Wam. To jest coś takiego. I to się naciąga, o tak jak to jest narysowane. Można sobie to naciągnąć tam na miskę i żeby nam się sałata albo jakieś inne jedzenie nie obsuszało. A tutaj mamy takie mniejszych rozmiarach. I tak jak tutaj na rysunku macie rozkrojone jakieś warzywko albo owoc. Przepraszam Was bardzo, ja naprawdę jestem wykończona. A jeszcze Grzesiek mówił, że jak zamknie lodziarnię, żebyśmy poszli dzisiaj na drinka, bo znajoma tutaj w kawiarni ma jakiś taki wieczór drinkowy, ma dziewczynę, która będzie specjalnie, która przyjedzie po to, żeby jakieś tam serwować różnego rodzaju ciekawe napoje i on mówi, chodź, chodź, pójdziemy tam trochę, napijemy się drinka, a ja już normalnie ledwo patrzę na oczy, jestem taka zmęczona. Która jest w tej chwili godzina? No, w sumie za godzinę powinnam się zbierać, a ja nie wiem, czy ja nie zasnę zaraz na stojąco. Kupiłam dwie takie rękawiczki dla Grzesia, bo on zawsze wyzywa, jak wyciągam <laughs> brytwanki z piekarnika, bo się zawsze oparzy, szuka ścierek. Oczywiście nie przygotuje sobie nic, szuka potem na szybko ścierek i się nieraz oparzy i potem się wkurza. Więc kupiłam mu dwie rękawiczki. Tego jeszcze nigdy nie miałam. Nie wiem, czy używałyście kiedyś takiej szczotki. Tutaj do środka wlewa się płyn i to jest podobno fajna rzecz do mycia garnków albo patelni. Klipsy. I co jeszcze kupiłam? Opina się ją wokół krzesła i ona ma tutaj wypełniać tą lukę, która jest między oparciem a kręgosłupem, bo bardzo często jak ktoś długo pracuje przy komputerze albo długo składa filmy, to <laughs> zaczyna ten kręgosłup tam nawalać. Więc ta poduszka to jest takie dosyć fajne rozwiązanie, bo ja to tam posiedziałam chwilę, powyginałam się i dosyć fajnie to mi tutaj blokowało plecy. Więc kupiłam. No i myślę, że to jest fajna rzecz. I to chyba na tyle będzie na dzisiaj. No, to by było na tyle z moich zakupów z Ikei. Może Wam się coś spodoba i zapraszam Was do dalszej części filmu. Widzimy się zaraz. Pa!